William, nic ci nie jest?
Tak, chyba.
Dobra, uciekaj. Tutaj nie jest bezpiecznie. Ja się nią zajmę.
Dobrze, dziękuję bardzo za pomoc.
Co ty sobie myślisz? Naszym celem jest chaos. Ja poza tym myślałam, że jesteśmy po tej samej stronie. A ty bronisz taką ciamajdę? Możesz tknąć wszystkich, ale nie ją!
Co to było? Kosmitka mnie uratowała? I jeszcze te jej słowa. Ona mnie zna? Dobra, teraz nie na to pora. Czas się przemienić. Teraz to ja muszę jej pomóc. I przynajmniej się odwdzięczę. Srebrny naszyjniku, przemień mnie, abym mogła uratować świat. Nic jej nie rób!
Przykro mi, Summer, ale to nie jest twoja sprawa.
Widziałam, jak obroniłaś pewną dziewczynę. Naprawdę dziękuję ci. Pewnie nie zdążyłabym na czas i nie uratowałabym jej. Naprawdę dziękuję ci, że ją uratowałaś.
Spoko, drobnostka. Przepraszam. Ja tak naprawdę nie chcę być zła. To jest bardzo skomplikowane. Wybacz mi.
Ale poczekaj!
Kim ty jesteś? Dobra. Trzeba się tobą zająć. No i co tutaj z tobą zrobić? Po zdjęciu naszyjnika myślałam, że się przemieni w normalną osobę. Nie wiem, czemu czuję, jakby to był człowiek. No dobra, a spróbujmy tego. Królowie Słońca. Proszę, uwolnijcie tą osobę od złej mocy. Niech stanie się znowu człowiekiem takim, jakim kiedyś była. Ale udało się? Halo? Nic pani nie jest?
Co się stało?
Już wszystko dobrze. Pomogę pani wstać. Dla wszelkiego bezpieczeństwa niech pani się oprze o ścianę.
Czy ja zostałam opętana?
Jeszcze nie wiemy. Badamy teraz tą sprawę.
Rozumiem.
A proszę mi powiedzieć, czy ten naszyjnik należy do pani?
Nie, nigdy nie widziałam takiego naszyjnika na oczy.
Dobrze, dziękuję bardzo za informację.
Summer! Czy wszystko okej?
O, hejka! Tak, wszystko okej. Uratowałam tą panią od złych mocy.
Że co proszę?
Użyłam swych mocy i tą dziewczynę odczarowałam. Miała na sobie ten naszyjnik, ale nic nie pamięta.
Tak, dokładnie tak było. Czyli można powiedzieć, że odkryłaś swoją moc. Super.
Dobrze, że dałaś radę sobie sama. Mamy nadzieję, że już nic pani nie będzie zagrażać. My musimy już iść.
Da sobie pani radę teraz już sama?
Tak, oczywiście. Dziękuję jeszcze raz pani za pomoc.
Dobra. Musimy omówić dwie rzeczy. Pierwsza sprawa. Kto może być kosmitką? Druga sprawa. Willen. Skąd te nowe moce? Jak się o nich dowiedziałaś?
Ale ja nie wiem!
Skąd ty je masz? Może ty pracujesz dla kosmitki, co?
Co?
Hmm? Albo dlatego w kapturze?
Nie! Oczywiście, że nie.
A może po prostu uwolniły się jakieś nowe supermoce? Może. Dobra, Willen, wstawaj.
Zaczęłaś mnie szarpać, a ja nic takiego złego nie zrobiłam. Nie wiem, skąd te moce się pojawiły. Użyłam ich pierwszy raz.
Tak czy siak, to był nowy super złoczyńca. Nie miał doświadczenia i nie miał tyle złej energii. Dobrze, że sobie z nią poradziłaś, lecz o wiele trudniej będzie walczyć z tym, kto to stworzył.
Zła moc? Czyli im dłużej istnieje taki superzłoczyńca, tym jest potężniejszy?
Nie, nie, nie. Działa to trochę inaczej. Rzeczy, które dają im moc, to po prostu srebrna biżuteria. Tą, którą ty masz, ja i ciocia Patrycja. Tylko po prostu została użyta do złych celów. Lecz te biżuterie nie są aż takie silne jak twoja.
Na słońcu każdy strażnik miał taką biżuterię, żeby chronić rodzinę królewską. Oczywiście rodzina królewska również miała tą biżuterię, ale najmocniejszą, tak na wszelki wypadek.
Jak na przykład ja. Jestem siostrą Haribo, księżniczki Słońca. A Patrycja siostrą Kołu, księcia Słońca. Wygląda na to, że osoba, która powoduje zło na ziemi, również jest ze Słońca i należała prawdopodobnie do straży albo do rodziny królewskiej.
Zastanawia mnie tylko, jaki mają cel.
Wiemy tylko jedno. Trzeba chronić srebrną biżuterię i Willen. Jeśli zło zostanie zażegnane, Willen wróci na Słońce jako królowa. Ktoś w końcu musi zarządzać naszą planetą.
Królową? Czy ja sobie w ogóle poradzę z tym wszystkim? Mam dopiero 14 lat.
Musisz. To twój obowiązek.
A co się stało z moimi dziadkami? Nigdy ich nie poznałam.
Powstała wojna wszechświata i musieli ewakuować rodzinę królewską na ziemię. Niestety twoi dziadkowie nie zdążyli. Prawdopodobnie to ta sama osoba teraz powoduje zło na ziemi. Przyszła za nami, zabiła już twoich rodziców, więc teraz celem prawdopodobnie jesteś ty i naszyjniki.